Pamiętacie księżniczkę z pierwszego odcinka? Jeśli nie, to koniecznie zajrzyjcie i posłuchajcie, jak to wszystko się zaczęło. Tymczasem oczywiście historia nie skończyła się w tamtym miejscu. Po tym, jak księżniczka usłyszała od czarownicy diagnozę, wyruszyła na poszukiwania czegoś, co pomoże jej walczyć ze smokiem, jakim jest stwardnienie rozsiane. Czy skończy to jak to w bajkach happy endem? Oglądajcie i zobaczcie sami.
Księżniczka szuka lekarstwa. Księżniczka wyruszyła na poszukiwania, jak to w bajkach bywa, bohatera, który pomoże jej rozprawić się ze smokiem, jakim jest stwardnienie rozsiane. A że bajka musi rządzić się swoimi prawami, to można liczyć albo na księcia na białym koniu, albo na stary dobry numer z żabą. I jak to w bajkach bywa, udało się. Po długich poszukiwaniach i pocałowaniu setek żab oraz jednego brokuła, trzymała w rękach swojego wybawiciela, Tecfiderę. Jednak czy ta bajka będzie miała happy end? Przekonajmy się.
Cześć, tu Asia Dronka Skrzypczak. Dzisiaj film, na który czekaliście bardzo długo i o który pytaliście mnie 1000 razy, a mianowicie mój związek i moja relacja z Tecfiderą. Jak doszło do tego, że wybrałam sobie Tecfiderę jako lek do leczenia stwardnienia rozsianego? Czy to była moja decyzja, czy też było to narzucone przez lekarza? Najważniejsze, jak się po niej czuję, jakie ona daje efekty, a także jak się do niej przyzwyczajałam, bo mogę Wam już teraz powiedzieć, że była to bardzo, bardzo trudna relacja i bardzo, bardzo trudny początek związku. Są takie historie, które można nazwać i był to początek wspaniałej przyjaźni, jednak trudno powiedzieć to o moich początkach z Tecfiderą. Zanim jednak na własnej skórze, dosłownie na własnej skórze, przekonałam Cię, jak to jest przyjmować ten cudowny lek na stwardnienie rozsiane, najpierw musiałam podjąć decyzję, żeby w ogóle go brać. W poprzednim filmie, i zachęcam, żeby obejrzeć poprzedni film, powiedziałam Wam, dlaczego uważam, że warto przystępować do programów lekowych i leczyć się w programach lekowych. I teraz kilka słów o tym, jak do tego doszło, że zaczęłam brać właśnie Tecfiderę, a nie jakiś inny lek. Wiem, że często jest tak, że osoby dostają diagnozę, po czym dostają propozycję, że powinni wdrożyć takie, takie albo takie leczenie. Ja oficjalną diagnozę dostałam na początku roku 2017, ale już w momencie, kiedy pierwszy raz wyszłam ze szpitala, czyli w grudniu 2016 roku, zaczęłam szukać informacji, jakie leczenie na stwardnienie rozsiane byłoby najskuteczniejsze. Na podstawie różnego rodzaju artykułów, publikacji, statystyk, danych naukowych oraz informacji, które znalazłam na forach internetowych dotyczących tego, jak ludzie się czują po Tecfiderze w polskojęzycznych, na zagranicznych forach, zebrałam te wszystkie informacje i z nich wysnułam wniosek, że najlepszym rozwiązaniem dla mnie osobiście będzie właśnie Tecfidera.
Dlaczego? Dlatego, że wykazywała ona dużą skuteczność, mało skutków ubocznych, stosunkowo duże bezpieczeństwo, a także, co dla mnie ważne, było w postaci doustnej, a ja nie chciałam brać zastrzyków. I wszystko byłoby pięknie, tylko każdy, kto miał kiedykolwiek do czynienia ze stwardnieniem rozsianym i z leczeniem, wie, że nie można sobie iść i powiedzieć, wybieram to, a nie tamto. I u mnie też tak było. Ja, kiedy dostałam diagnozę i poszłam do mojej pani neurolog tutaj w Poznaniu, powiedziała mi, przykro mi, ale Tecfidery już dla pani nie ma, nie ma już limitów, są zamknięte, może pani dostać tylko i wyłącznie interferon. I tutaj miałam do wyboru albo wziąć te interferony, które nie byłyby dlatego, że są dla mnie najlepsze albo najbardziej skuteczne w moim przypadku, ale były wybrane dlatego, że po prostu były akurat na nie miejsca, albo poszukać sobie innego ośrodka, gdzie Tecfiderę dostałam. No i wybrałam tą opcję numer 2, czyli leczenie się Tecfiderą w oddalonym o 200 km innym ośrodku i tam teraz po te leki jeżdżę. Więc to jest odpowiedź na Wasze pytanie, jak te leki są dobierane, czy faktycznie pod kątem tego, czy co jest dla nas najlepsze jako dla pacjenta, czy pod kątem możliwości danej jednostki, która się leczeniem zajmuje. Ja myślę, że to bardzo zależy i to jest wypadowa tych dwóch rzeczy, zależy też, co jest dostępne. Ja jednak uważam, że warto, abyśmy z lekarzem bardzo dokładnie porozmawiali, dlaczego akurat ten lek, a nie inny i być może poszukali leczenia w innym ośrodku, gdzie zaoferują bardziej nowoczesne albo dopasowane do pacjenta leczenie. Teraz najciekawsza kwestia, czyli jak przyzwyczajałam się do Tecfidery. Kiedy wreszcie udało mi się załapać do programu lekowego, to oczywiście wydawało mi się, że chwyciłam Pana Boga za nogi. Jest, będę miała moje ulubione leczenie. I tak jak już powiedziałam, ten początek tego związku był raczej trudny. Chciałabym, żebyście nie zrażali się teraz tym, co teraz opowiem, ale nie będzie to miła historia, bo pierwsze 6 tygodni moje i Tecfidery były naprawdę bardzo, bardzo ciężkie i wiem, że wiele osób, które zaczyna brać ten lek, też ma podobne problemy, jak ja miałam. A co to było? Zaczęłam brać Tecfiderę najpierw przez 2 tygodnie dawkę 120, czyli tą mniejszą dawkę, tą połowę dawkę i wszystko było w porządku, z wyjątkiem oczywiście raz na jakiś czas robiłam się czerwona, czyli miałam tak zwany ten flash taki, że było zaczerwienienie i swędzenie skóry, ale nic więcej się nie działo. W porównaniu do tego, jak czytałam o tych grypopodobnych objawach po interferonach i wkłuciach i zastrzykach, to mówię, wow, super, świetnie, doskonały lek. Problem zaczął się, kiedy zaczęłam zwiększać dawkę. Kiedy weszłam już na tą większą dawkę, okazało się, że w moim przypadku lek daje bardzo silne efekty uboczne, a mianowicie <laughs> bardzo źle działa na mój żołądek. I to nie jest tak, że trochę źle działa na mój żołądek, albo to nie jest tak, że trochę mnie brzuch pobolewał i miałam biegunkę. Nie, ja generalnie przez pierwsze 6 tygodni brania Tecfidery prawie codziennie wymiotowałam. 2 razy wylądowałam na sorze, raz po wypiciu, uwaga, soku pomarańczowego, raz po wypiciu kieliszka wina. No może 2 kieliszków.
Tyle, ile nocy przeleżałam z bolącym brzuchem, zwijając się z bólu, to wiem tylko ja. Wiem, że wiele osób bierze wtedy leki osłonowe na żołądek, takie jak inhibitory pompy protonowej. Niestety ja tych leków nie mogę brać, ponieważ po nich również się bardzo źle czuję i też mnie bardzo boli brzuch, więc te leki dla mnie były wyłączone. Oczywiście zgłosiłam to mojej lekarce, powiedziała, żebym tydzień dłużej brała zmniejszoną dawkę, ale to nic nie zmieniło. Doszło do tego, że na przykład wyszłam z domu i musiałam szybciutko wracać, albo wymiotowałam w taksówce, albo po prostu nie mogłam wychodzić z domu, ponieważ nie mogłam się oddalać od toalety. To trwało bardzo długo. W końcu poprosiłam lekarza o przepisanie mi leków przeciwwymiotnych i leków przeciwbólowych. Zaczęłam brać czopki przeciwwymiotne i czopki przeciwbólowe, licząc na to, że po prostu te efekty uboczne w końcu miną. Powtarzam jeszcze raz, te efekty uboczne u mnie były naprawdę na początku bardzo silne. Ja jednak się zaparłam i bardzo chciałam brać ten lek w tabletkach. Moja pani neurolog powiedziała, że bardzo wielu pacjentów rezygnuje już na początku z Tecfidery ze względu właśnie na te objawy związane z żołądkiem, z problemami z żołądkiem i uważa, że jestem wyjątkowo dzielna albo wyjątkowo głupia, że decyduję się tak męczyć, ale dałam sobie właśnie czas i stwierdziłam, że jeżeli przez 2 miesiące to się nie wyrówna, to z leku zrezygnuję. Czyli jak widzicie, moje początki z Tecfiderą nie należały do najłatwiejszych i generalnie nie należały do najmilszych. Na sorze dawano mi leki nawadniające, też osłonowe na żołądek, przeciwbólowe. I byłam naprawdę już bliska tego, żeby zrezygnować z leczenia, ale w pewnym momencie po prostu się faktycznie poprawiło. Zdecydowanie pomogło to, że zaczęłam wiedzieć, jak powinnam się odżywiać do Tecfidery i to jest bardzo ważna rzecz, jedna z najważniejszych rzeczy, które powinniście pamiętać, jeżeli zaczynacie leczenie Tecfiderą. Właściwe spożywanie posiłków bardzo pomaga w dobrej tolerancji tego leku, szczególnie na żołądek. Zajrzyjmy na chwilę do mojej kuchni i zobaczmy, co takiego doradzano mi, żeby brać, żeby Tecfidera lepiej działała i żeby nie dawała efektów ubocznych. Mówiąc o Tecfiderze, warto by też wspomnieć o kontrowersjach, które towarzyszą temu lekowi, a mianowicie o historii, która krąży wśród chorych, że tak naprawdę Tecfidera, czyli furman dimetylu, był to kiedyś środek do impregnowania skór i butów. Wiecie co? I tym razem ta historia to prawda. Faktycznie furman dimetylu był używany jako środek konserwujący, przeciwdziałający grzybom i pleśniom, który był Stosowany w przemyśle meblarskim, ale cała ta historia zakończyła się w momencie, kiedy okazało się, że były tak zwane trujące krzesła i trujące fotele i chińska fabryka, która wyprodukowała właśnie sofy z wszytym furmanem dimetylu po to, żeby działał przeciwgrzybiczo, te sofy powodowały u ludzi poparzenia skóry, atopię oraz wystąpienie silnych reakcji alergicznych i generalnie furman dimetylu jako środek do impregnacji jest już zakazany w Unii Europejskiej od bodajże chyba 1998 roku. Co nie zmienia faktu, że jest to nieco niepokojące i za każdym razem, kiedy mam właśnie czerwoną twarz albo boli mnie brzuch, to przecież żartuję sobie, no co się dziwić, w końcu jem środek do impregnacji skóry. Chciałam tylko Wam pokazać i powiedzieć, że to nie jest powód, żeby tego lekarstwa nie brać, ponieważ jakby chemia i związki chemiczne mogą znajdować różne zastosowania w wielu różnych dziedzinach gospodarki i w medycynie, i w przemyśle i tak dalej. I to nie jest tak, że jeżeli tutaj było to używane jako konserwant czy detergent, to oznacza, że jeżeli to łykamy, no to jest to tak samo szkodliwe jak dla tych grzybów czy pleśni. Pamiętajcie, że leki zanim wejdą do użytku, przechodzą liczne testy, badania kliniczne i sprawdzane jest ich bezpieczeństwo. I o ile faktycznie są pewne efekty uboczne, o których w tym filmie już mówiłam i mówię dalej, o tyle nie oznacza to, że one nie działają albo ich stosowanie będzie dla nas w jakiś sposób niebezpieczne.